E, tak. E, wiedzieliśmy, że ten mecz będzie tak wyglądał. I, i to, co żeśmy przekazali zawodnikom, sprawdziło się. Warta, Warta y, gra zupełnie inaczej niż, niż chociażby w tamtym roku. Szuka bardziej bezpośrednio bramki przeciwnika. Dużo długich piłek, dużo stałych fragmentów gry, y, rzutów z autu. Y, I właściwie do bramki, można powiedzieć, nawet do końca pierwszej połowy Warta nie stworzyła sobie żadnej sytuacji. Gdyby nie ten rzut karny, to, ten, to ta pierwsza połowa zakończyłaby się wynikiem zero zero. Myśmy próbowali, mieliśmy posiadanie piłki, staraliśmy się grać z jednej strony na drugą, ale, ale no zabrakło nam po prostu jakości, żeby, żeby wymanewrować linię defensywną złożoną z wielu zawodników. Jedna sytuacja Sekulicza w pierwszej połowie i, i, i nic więcej. W drugiej połowie podobny scenariusz jak, jak, jak w pierwszej, natomiast no, no, druga bramka po stałym fragmencie gry już ustawiła mecz, Warta kontrolowała do końca przebieg spotkania, nawet mogła podwyższyć ten, ten wynik. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz trener jest do państwa dyspozycji. Proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji. Ja będę udzielał głosu. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, Jakub Grobara, Radio Gol, Roosevelta osiemdziesiąt jeden.
Dzień dobry.
No to ja bym chciał dopytać o dwie kwestie.
Hmm.
Pierwsza kwestia, sprawa Kostasa. Co się wydarzyło? Bo to nie jest taka naturalna sprawa, że to na początku meczu coś się z nim stało jeszcze w debiucie. Czy to jest kwestia mm, jakiegoś urazu, złej rozgrzewki? Czy wiemy coś więcej na temat jego stanu zdrowia?
Nie, nie, wydaje mi się, że jest. Jest to normalne, po prostu, po prostu kontuzja, jakiś, jakiś uraz mięśniowy. Nie wiemy na tę, na tę chwilę, czy, czy to jest coś bardziej poważnego, czy też nie. Zresztą taka podobna sytuacja miała miejsce w sparingu, który żeśmy grali w Krakowie. Siplak również złapał, złapał taką, taką kontuzję. Nie, nie. Dla mnie to, to normalna sytuacja. Rozgrzewka, rozgrzewka z całym zespołem. Nikomu innemu nic się nie stało, jeśli chodzi o, o taki, takiego rodzaju uraz. Nie, nie, rozgrzewka okej, w porządku, widocznie nie wiem. No trudno mi wytłumaczyć, dlaczego akurat tak się stało, ale nie, to nie jest kwestia złej rozgrzewki na przykład.
Mhm, dobrze, no to teraz przejdziemy do troszeczkę poważniejszych spraw, panie trenerze.
Uuu.
<laughs> Sytuacja z tego typu. No, co jest przyczyną tej niemocy Górnika Zabrze? Musimy sobie to prawdzie w oczy powiedzieć, że coś jest nie tak, czegoś ciągle brakuje. Do szesnastego metra wygląda to jeszcze w miarę okej. Przychodzi Moment szesnastego metra i co się dzieje i czy jest jakaś recepta na to?
Tak, tak, tak.
Czy jest pan w stanie coś powiedzieć więcej na ten temat?
No ale nie ma, nie ma, nie ma problemu. Oczywiście, że jestem w stanie powiedzieć, ile mieliśmy sytuacji albo wykreowaliśmy sytuacji. Jedną w pierwszej połowie, tak jak mówiłem, Sekulicia, w drugiej połowie Lukoszek głową miał fajną sytuację.
Sekund. A końcówka Musiolika, tak.
Nie trafił i na koniec strzał, strzał Musiolika. Po pierwsze, wprowadzamy nowych zawodników. Nie mamy szczęścia, bo jeden i drugi, mam na myśli Siplak i, i Kostas, złapali, złapali kontuzję. Musiolik dopiero wchodzi. Musiolik nie grał przez dwa i pół miesiąca. Nie tyle, że nie grał, nie trenował, bo był kontuzjowany. Potrzebuje na pewno, na pewno czasu. Mo- można powiedzieć, że spodziewamy się dużo więcej po Enalim, który, który wszedł, który dysponuje znakomitą szybkością i na razie, na razie yy, nie pokazuje tej gry, jaką, jak potrafi grać, bo bośmy go oglądali i wiemy, że potrafi, potrafi zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I jeśli tak się dzieje, to znaczy, że gramy, gramy z zawodnikami z tamtego sezonu, a wielu, wielu nie ma po prostu, nie? Brakuje nam jakości na dzień dzisiejszy. Musimy nad tym pracować, musimy stwarzać więcej sytuacji bramkowych, bo jak nie, no to będziemy, będziemy się męczyć. Na pewno, na pewno wyglądało to zupełnie inaczej niż w ostatnim spotkaniu z Radomiakiem, gdzie przez no prawie całe, całe spotkanie albo bardzo mało momentów było, kiedy myśmy mieli piłkę, kiedy, żebyśmy dominowali w, spot- w tym spotkaniu. W dzisiejszym tak było, natomiast nie przekładało się to na sytuacje podbramkowe i, i jeśli tego nie poprawimy, to, to będziemy cierpieć. Będziemy cierpieć.
A mówi pan jeszcze, dopytam tak na sekundkę, że brakuje tej jakości jeszcze.
Mhm.
Czy domaga się pan jeszcze jakichś transferów?
Dojdzie na pewno ktoś do nas, na pewno, na pewno ktoś dojdzie.
Na pozycję?
Tak, tak. Natomiast, natomiast no, no ja bym chciał mieć wszystkich zawodników do dyspozycji przede wszystkim, żeby wtedy jest rywalizacja między nimi, ten poziom treningu się, się podnosi. Na dzień dzisiejszy tego nie mamy, po prostu, po prostu tego nie mamy, ale, ale nie, no, no, no tak, tak, takie życie piłkarskie w tym momencie. Przegraliśmy dwa spotkania. Wydaje mi się, że wyglądało to lepiej na pewno niż z Radomiakiem, natomiast to nie jest żadne pocieszenie, bo przegraliśmy mecz, wracamy do domu bez punktów i gramy bardzo, bardzo ważne spotkanie z Piastem Gliwice na własnym terenie.
Dziękuję.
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 Dzień dobry, trenerze, Kacper Czerwonka, P L Football. Moje pytanie, no mam wrażenie, że drugi mecz z rzędu bardzo niewidoczny jest Lukas Podolski, gwiazda poprzedniego sezonu. Jak pan uważa, z czego to wynika i czy może pan powiedzieć o, o, o tym coś więcej?
Wydaje mi się, że e, nie ma, nie ma takich gwiazd e, w piłce nożnej, które same ciągną zespół. Zespół musi pomóc e, takiej gwieździe zabłysnąć i wtedy ona jest ponad wszystkich. Natomiast no, nas to trochę kosztuje ogólnie gra całego zespołu i, i Lukasowi nie jest, nie jest łatwo, tak jak to było w tamtym sezonie. Wtedy, kiedy drużyna gra lepiej, takim zawodnikom z taką jakością jak, jak ma Lukas też jest zdecydowanie lepiej. Natomiast no, w meczu z Radomiakiem myśmy bardzo rzadko byli, że tak powiem, przy piłce. Natomiast dzisiaj nam było bardzo trudno rozmontować drużynę Warty, gdyż no, no, broniła się bardzo umiejętnie i, i, i gra atakiem pozycyjnym. No to nie jest, to nie jest łatwa sprawa, stąd też my też nie wytworzyliśmy sobie wielu dogodnych sytuacji, ale zresztą podobnie było w meczu Warty z Pogonią, gdzie Pogoń owszem wygrała spotkanie, ale, ale miała wiele trudności ze, ze stwarzaniem sobie sytuacji, bo Warta naprawdę umiejętnie się broniła.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Karina Kurek, Radio Falenica.
Dzień dobry.
Przed meczem z Wartą Poznań wspomniał trener, że oczekuje reakcji po tym, co wydarzyło się z Radomiakiem Radom. No a na koncie wciąż jest zero punktów. Czy trener nie obawia się, że ta reakcja przyjdzie trochę za późno?
Nie, nie, bo zaczynamy sezon dopiero, także nie, nie, nie można się tego akurat obawiać. Natomiast moim zdaniem uważam, że była reakcja. Oczywiście mecz, mecz jest przegrany, ale jeśli chodzi o samą grę, to na pewno była poprawa w stosunku do spotkania z Radomiakiem.
A czy system gry Warty Poznań pana zaskoczył w jakimś aspekcie?
Nie, nie, wydaje mi się, że Warta, Warta gra podobnie, także nie, nie, nie.
Spodziewaliśmy się tego, że pierwsze trzy kolejki będą przebiegały w podobny sposób, że będziemy musieli szczelnie bronić i naszych rywali nie dopuszczać do sytuacji. Biorąc pod uwagę nasz terminarz, czyli to, że gramy z, na, w pierwszych trzech kolejkach z drużynami, które w zeszłym sezonie kończyły w top sześć, jeśli chodzi o nie tylko miejsce w tabeli, ale też o zdobyte bramki. I oddawały bardzo dużo strzałów celnych na bramkę rywala. Wiedzieliśmy, że sposobem na to może być taka szczelna obrona wszystkimi zawodnikami za linią piłki. No i tak wygląda większość fragmentów tych spotkań z Pogonią i z Górnikiem.
W dwóch meczach przeciwnicy oddali, nie wiem ile dzisiaj, Pogoń da chyba trzy strzały celne, dzisiaj może jeden. Tak łącznie cztery to jest bardzo dobry wynik. I wiem, że to nie są atrakcyjne mecze do kibica, ale musimy punktować i utrzymywać do końca okienka przynajmniej ten średni punkt na mecz, żeby potem mieć jakiś punkt wyjściowy do dalszej części sezonu. Jest to też spowodowane tym, że musieliśmy sobie radzić w bardzo okrojonym składzie w okresie przygotowawczym. No i wykorzystywaliśmy też naszych juniorów, czasami trener Babiarz wchodził w trening, żeby trochę jakość drugiej drużyny wzrosła. I szykowaliśmy się na to, że sezon będzie wyglądał tak, jak wygląda teraz. Mamy problem trochę z wypchnięciem pressingu, no ale jak ćwiczyliśmy obronę drużynową, to musieliśmy grać piętnastu, czternastu na jedenastu. Z racji tego, że juniorzy nie byli w stanie nam narzucić żadnego tempa, więc jak było ich czternastu, piętnastu, to wtedy mieli szansę utrzymać się przy piłce, my musieliśmy bronić i stąd jest problem z wypchnięciem, z przekazaniem zawodnika, ale poradzimy sobie z tym, bo już wracają kontuzjowani. I też no myślę, że za chwilę dojdzie, dojdzie transfer. Rozmawialiśmy o tym, że najpóźniej do końca miesiąca, więc jak nie w poniedziałek, to pewnie z lekkim poślizgiem.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Trener jest do Państwa dyspozycji. Proszę bardzo, daję głos.
Dzień dobry, trenerze, Kasper Płatka, Telewizja W T K. No to ja zacznę od pierwszego pytania o sytuację zdrowotną Maćka Żurawskiego. Czy jest trener w stanie coś więcej powiedzieć? I drugie, zaglądając do statystyk, jest to wasze pierwsze zwycięstwo w sezonie, ale też pierwsze zwycięstwo dwudziestego pierwszego kwietnia ligowe od meczu z Legią. No i to też jest chyba taki miły dodatek do tego spotkania.
Więc od Maćka Żurawskiego myślę, że jutro będziemy coś więcej wiedzieć. W trakcie meczu wykonał dosyć ekwilibrystyczny ruch, po którym czuł, że pobolewa go mięsień dwugłowy i w pewnym momencie stwierdził, że ból jest na tyle silny, że woli opuścić boisko. Jutro fizjoterapeuci, jeżeli będzie coś tam się działo, to wyślemy go do lekarza. Więc pewnie diagnoza już będzie znana na konferencji przed meczem z Rakowem. Jeśli chodzi o drugą część pytania, hmm, dlaczego od meczu z Legią nie wygraliśmy do dzisiaj? No, pytanie jest bardzo proste. Jak trener Urban miał w składzie Janżę, Okunukiego, Bergströma, Włodarczyka, Młondo i jeszcze paru innych, to Górnik był świetną drużyną wiosną i punktowali. A jak ich nie ma, to nie punktują. Jak mieliśmy wszystkich zdrowych, Zrelaków, Stavropulosa, Iwanowa, Grzesika, Miguela Luisa, Kiełba, to punktowaliśmy jak to przejść, a jak ich nie mieliśmy, to punktowaliśmy w ogóle praktycznie. Punkt zdobyliśmy, ale zdobyliśmy go wtedy, kiedy wystawiliśmy Stavropulosa i Iwanowa z P S M.
I e, jak gra Zrelak, to jestem dobrym trenerem, jak gra Stavropoulos, to jestem dobrym trenerem, ale jak ich nie ma i gram inni, to jestem słabym trenerem. Więc wniosek jest taki, że jak nie ma piłkarzy, to trener nic nie zrobi. I cieszę się bardzo, że w Warcie tych kilkunastu mamy, bo kilkunastu z nich jest w stanie rywalizować na poziomie ekstraklasy. Jak wszyscy są zdrowi, to jesteśmy dobrą drużyną. Jak wystarczy, że mamy kilka kontuzji, powyżej trzech, no to nie jesteśmy w stanie punktować na poziomie ekstraklasy. Dlaczego? Bo większość meczy rozstrzyga się po minucie siedemdziesiątej, wtedy kiedy są robione zmiany. I my musimy tak podejść do meczu z Rakowem. Jeżeli Raków zrobi pięć zmian, to nas rozjadą. Więc my musimy tak podejść do tego meczu, żeby robiąc pięć zmian być w stanie się przeciwstawić na ostatnie dwadzieścia minut. Mamy nauczkę z poprzedniego sezonu. Dobrze to wszystko wyglądało. Jak zaczął Raków robić zmiany i my zmiany, no to wszystko się posypało. Przegraliśmy wtedy jeden zero. Jesteśmy w stanie pewnie wystawić wszystkich najlepszych od początku, utrzymywać w miarę korzystny rezultat. No ale potem i tak przegramy, bo Raków zrobi pięć dobrych zmian, my zrobimy pięć innych. Więc musimy zrobić tak, żeby przetrwać, a kończyć mecz bardzo dobrym składem, bo wtedy jest szansa na zdobycz punktową. No i myślę, że jak dojdą już zawodnicy kontuzjowani i dojdą wszystkie transfery, to będziemy drużyną solidną, jeżeli nie będzie kontuzji. Jeżeli będą, to nie będziemy.
Dziękuję.
Dzień dobry, trenerze. Gratuluję zwycięstwa. Antek Malinowski, Watch Ekstraklasa. Moje pytanie dotyczy nowego zawodnika Zielonych, czyli Filipa Borowskiego. I ja jestem ciekaw, czemu akurat na tego piłkarza zdecydowała się postawić Warta? Co ciągnęło pana do tego, aby ściągnąć do Lecha Poznań?
Dziękuję za gratulacje. Przede wszystkim Filip to zawodnik, który może grać na wahadle. Dobrze się czuje z piłką przy nodze. Szukamy zawodników, którzy dobrze się czują z piłką przy nodze. Do tego jest doświadczony na szczeblu centralnym, bo rozegrał chyba ponad czterdzieści spotkań na szczeblu centralnym. No i oglądałem też sparingi, które grał w pierwszej drużynie Lecha i moim zdaniem Filip Borowski jest w stanie być zawodnikiem, który będzie walczył u nas o pierwszy skład, a na pewno jest w stanie być zawodnikiem, który też wchodzi z ławki, nam pomaga. I uważam, że z biegiem sezonu jego rola w drużynie może rosnąć. No z racji tego, że jest po prostu dobry piłkarsko.
Dzień dobry, trenerze, Mateusz Dubet, Projekt Futbol. Dzisiaj do składu wrócili Adam Zrelak i Stavropoulos. Na boisku pojawili się około sześćdziesiątej piątej minuty, co skłoniło trenera do tego, żeby nie dać im więcej czasu. Taka jest jeszcze ich sytuacja zdrowotna, że odczuwają te problemy wciąż, czy, czy już wszystko jest ok, po prostu takie były decyzje taktyczne?
Przede wszystkim pod kątem medycznym Stavropoulos nie miał prawa pojawić się na boisku. Pod kątem medycznym Zrelak mógł się pojawić, ale umowa była taka, że w końcówce. Z racji tego, że Stavropoulos trenował jeden dzień z nami na pełnych obciążeniach, było to wczoraj na rozruchu, więc nie było to zbyt mocne.
A co mnie skłoniło? Perspektywa tego, że za tydzień gramy z Rakowem, jakbyśmy tego meczu nie wygrali, to byłoby bardzo trudno, więc muszę podejmować decyzje codziennie pewnie z kilkadziesiąt, co robimy na treningu, co robimy w meczu. No i podjąłem taką decyzję, że oni weszli i teraz się wszyscy cieszymy, ale proszę sobie wyobrazić, że odnoszą uraz i nie wygrywamy meczu. Wtedy byłoby ciężko. Więc czasami warto zaryzykować, ale nie uważam, że jest to rozsądne. No tylko, że kto nie ryzykuje, ten się później nie cieszy.
Dzień dobry, Adrian Malinowski, Długostoł Futbolu. Gratuluję zwycięstwa panu trenerowi. Mam takie pytanie, bo tutaj pan trener już wspomniał o transferach, które mają przyjść już w przyszłym tygodniu. Ile tych będzie transferów i na jakie pozycje może, mogą się tutaj spodziewać kibice Zielonych?
No przede wszystkim najlepiej o to pytać ludzi, którzy za te transfery odpowiadają. Ja na pewno potrzebuję jeszcze wzmocnić blok obronny i w przypadku sprzedaży albo odejścia któregoś z zawodników, albo jakiejś poważniejszej kontuzji, wtedy za tego zawodnika jeszcze jeden do jednego. Przykładowo no Szmyt odchodzi, za niego musi przyjść ktoś. Odchodzi ktokolwiek inny, za niego musi przyjść ktoś, więc na dzisiaj odejść było siedem, a transferów przychodzących cztery. Pewnie może sześć odejść, cztery. Na pewno więcej osób od nas odeszło niż przyszło. I mieliśmy wąską kadrę w zeszłym sezonie, więc nie chcemy mieć jeszcze węższej. Liczbowo chcemy mieć przynajmniej na tym samym poziomie, więc musimy zadbać o to, żeby jeszcze ktoś do nas doszedł. Nie wiem, bo nie jestem w stanie teraz powiedzieć dokładnie ile, ale no jedna osoba jest potrzebna na e, dwa tygodnie temu, a druga osoba jest potrzebna przed Rakowem.